Chciałem Państwa zapytać, jak wygląda proces twórczy? Kogo w tych plakatach jest więcej? Czy pana, czy panią?
Hmm, chyba Jerzego. <laughs> Akurat przy tych.
Chyba, chyba Joanny. <laughs> Nie, żartuję. To znaczy my, my uznajemy, że, że jakby nie ma to kompletnie znaczenia, kogo jest więcej, bo jakby przy jednym projekcie jest więcej jednej osoby, przy drugim drugiej i jakby praktycznie przy każdym projekcie oboje mamy jakiś wpływ na, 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 na finalny wygląd plakatu.
Wśród wylewu teraz tak wszechobecnego plakatu komercyjnego jest jeszcze miejsce na plakat artystyczny gdzieś w przestrzeni publicznej?
No mi się wydaje, że jest i te, tego, chociażby tego dowodem jest to, co my robimy. Że jednak są tacy twórcy i tacy dystrybutorzy i, i tak, tacy producenci, którzy chcą mieć coś oryginalnego, coś, co się wyłamuje jakby z kanonu.
Nawet sam świat reklamy zauważa, że jakby jest potrzeba w samej reklamie do tego, żeby się wyróżniać, więc jeżeli wszyscy się posługują podobnymi środkami, to prędzej czy później dochodzi do tego, że, że ktoś nawet do celów komercyjnych nie chce mieć fotosa, tylko chce mieć jakąś, jakąś grafikę, która będzie, będzie inna niż to, co wisi obok, tak? No bo ludzie się znieczulają na, na, na to, co jest podobne do siebie, tak? Nie zauważają, nie zauważają rzeczy, które już gdzieś widzieli sto, po sto razy i staje się dla nich to przezroczyste.
Na zakończenie chciałem Państwa zapytać o ulubione filmy, o filmy, które zrobiły na Państwa, na Państwu wrażenie, takie, które zostało.
Ja dziękuję.
Moim ulubionym filmem jest Truposz Jima Jarmuscha i to jest film, do którego bardzo często wracam i
Ale jeszcze nie był w klasyce kina.
jeszcze w klasyce kina go nie robiliśmy. <laughs> Ale chętnie bym zrobił kiedyś.
Mi jest trudno powiedzieć, bo po prostu jest bardzo dużo filmów, które lubię. <laughs> Jakby chociażby z tych tutaj, które pokazujemy, to moim ulubionym filmem jest Obywatel Kane. Chyba zaraz po Casablance, który, którą też uwielbiam. Też ostatnio właśnie robiliśmy, to chyba nie ma tych wszystkich też filmów do przeglądu Davida Lyncha. To też jest taki artysta, którego bardzo lubię.
I jeszcze może jedno pytanie takie na zakończenie, zakończenie. Gdzie Państwo szukają inspiracji do swojej pracy?
To znaczy my się inspirujemy głównie, szukamy inspiracji w treści danego filmu i w tym, o czym on jest, co, co, co jest jakby esencją danego obrazu. To jest dla nas ważne.
I, i wizualnych podpowiedzi też szukamy w, w, w filmach i tak jest akurat w przypadku filmów, natomiast w przypadku innych wydarzeń typu przedstawienie teatralne staramy się też jakby zgłębić coś więcej niż tylko tytuł, czyli to, o czym, o czym mówi tekst, dramat. Też staramy się rozmawiać z twórcami, bo często oni wykraczają w swoim przekazie poza to, co, co jest zawarte w tekście i tworzą coś, coś co, co jest czymś więcej niż tylko interpretacją tekstu.